Witajcie, dogrywamy końcówkę dnia pierwszego, kiedy Johnny zeznaje. I teraz właśnie Johnny wypowie to imię i nazwisko chłopaka siostry Amber Whitney, tego Kraszewskiego, czyli to na czym ostatnio skończyliśmy i przejdziemy dalej do przesłuchania.
Sean Krajewski.
Gdzie mieszkała panna Heard, kiedy zacząłeś się z nią spotykać?
Was this in the same, where was Miss Heard living when you first started your relationship?
Miss Heard informed me that she just moved to a new place on Orange Avenue,
Panna Heard powiedziała mi, że dopiero co przeprowadziła się w nowe miejsce na Aleję Orange.
What city is that in?
Jakie to miasto?
Los Angeles.
Los Angeles, przepraszam, tak.
Was Whitney also living in Los Angeles?
Czy Whitney także mieszkała w Los Angeles? Whitney mieszkała w Los Angeles, tak, z Seanem Kraszewskim.
Whitney was living in Los Angeles, yes, with Sean Krajewski and
I tak.
So how often would you see Whitney when you and Miss Heard were in a relationship?
Więc jak często widywałeś Whitney, kiedy ty i panna Heard byliście w związku?
oh, a lot.
O, wiele razy.
Whitney
Whitney przychodziła cały czas z jej chłopakiem na obiady i takie tam.
would come over all the time with her boyfriend, dinners and such. Miss Heard always liked
Panna Heard zawsze lubiła mieć ludzi wokół siebie, wiecie, na obiad, imprezy i spotkania towarzyskie, wiecie, towarzyskie wydarzenia,
people over, for dinner, parties and social kind of events at her place.
u niej w pokoju. Czy kiedykolwiek brałeś narkotyki z Whitney?
Have you ever done any drugs with Whitney?
Yes,
Tak.
How often would you do that?
Jak często?
with Whitney,
Z Whitney? Tak, z Whitney.
Yes, with Whitney.
Być może dwa, góra dwa lub trzy razy, może dwa, trzy razy.
maybe two times, three times, maybe twice, three times.
Did there come a time when Whitney moved into the penthouses that you owned at the Eastern Columbia Building?
Czy nadszedł czas, kiedy Whitney przeniosła się do penthouse'u, którego byłeś właścicielem we wschodniej części budynku Columbia?
Yes.
Tak. I tutaj tak jeszcze mała informacja, bo może nie wszyscy wiedzą, że Johnny był posiadaczem, oczywiście wielu, wielu domów jest do tej pory posiadaczem, natomiast on jest posiadaczem w Los Angeles całego jakby piętra dużego budynku w tej właśnie wschodniej części w Columbia. Ten budynek nazywa się Columbia i we wschodniej jego części cały jeden poziom, on jest właścicielem tego całego jednego poziomu i na tym poziomie, to się nazywa penthouse, Jest kilka apartamentów, czyli jakby kilka mieszkań na tym jednym poziomie. Każdy z nich się nazywa penthouse i właśnie tutaj teraz mowa o tym jednym z tych jego apartamentów, w którym zamieszkała siostra Amber Whitney.
And when was
Kiedy to było? Kiedy zamieszkała tam?
I don't remember exactly when it was, but I
Nie pamiętam dokładnie, kiedy to było, ale pamiętam, że to było po tym, jak Rocky Pennington.
do remember that it was after Rocky Pennington,
Tak,
and
myślę, że jej chłopak,
yes, Josh Drew was there already as well.
Josh Drew, chłopak Rocky był już tam też.
Whitney, <clears throat> I can't remember why she needed a place, but she needed a place, and we gave her a penthouse to live in.
Whitney, nie pamiętam, dlaczego potrzebowała nowego miejsca, ale ona potrzebowała czegoś i dlatego daliśmy jej apartament do zamieszkania.
And how long did she live there for?
Jak długo tam mieszkała?
Boy, on and off for,
O rany, była tam i wyjeżdżała stamtąd. Przypuszczam, że kilka lat.
I suppose, a couple of years.
And how much rent did you charge her?
Ile wynosił jej czynsz za wynajem?
I think
Nic.
Now, you said you did drugs a couple times with Whitney.
Powiedziałeś teraz, że wziąłeś narkotyki kilka razy z Whitney. Jakie to były narkotyki?
What drugs were you doing with Whitney?
Whitney i ja wzięliśmy jedną kreskę lub dwie kreski kokainy razem.
Whitney and I had done one or two cocaine together.
When did you start getting introduced to Miss Heard's friends after you started your relationship?
Kiedy zacząłeś być przedstawiany przyjaciołom panny Heard po tym, jak zaczęła się wasza relacja?
Almost immediately.
O, praktycznie natychmiast.
Well, in fact, immediately.
Cóż, w rzeczywistości natychmiast.
I was introduced to
Tak, natychmiastowo. Zostałem przedstawiony całemu gangowi, wiecie.
the whole gang, Rocky, Io, Brittany Eustace, Whitney certainly.
Rocky, Io, Britney Eustace, oczywiście Whitney, kto jeszcze?
Who else? That's all that comes to mind at the moment.
To wszyscy, którzy przychodzą mi teraz na myśl.
You mentioned Rocky.
Wspomniałeś Rocky, kto to konkretnie jest?
Who is that specifically?
Raquel Pennington was Miss Heard's
Rocky Pennington. Była dobrą przyjaciółką panny Heard z młodości, przypuszczam, tak myślę.
good friend from youth, I suppose.
And I think you mentioned Brittany Eustace as well.
I wspomniałeś również o Britney Eustace również.
Who is that?
Kto to był? Britney Eustace była po prostu jedną z dziewczyn.
Brittany Eustace was just one of the gals, you know, she was one of the gals, and she was quite bubbly and funny and
Wiecie, była jedną z dziewczyn, była dość imprezowa, zabawna i naprawdę słodka, była słodką dziewczyną z południa.
real sweet girl, southern girl.
Nie
I haven't seen her around, and
widziałem jej od, myślę, że było coś poszło nie tak między Britney a dziewczynami, bo nagle po prostu zniknęła z grupy.
I think that something went sideways between Brittany Eustace and the girls because she suddenly just disappeared from the group.
And when was that?
Kiedy to było?
Probably, we were probably a year and a half, maybe two, no, probably two years into our relationship, 3 years maybe.
Najprawdopodobniej rok i pół lub może dwa, nie, 2 lata od rozpoczęcia naszego związku. 3 lata być może.
And I believe you mentioned someone named Io.
Myślę, że wspomniałeś także o kimś o imieniu Io.
Who is that?
Kto to jest?
Io Tilley was a
Io, myślę, że to była przyjaciółka panny Heard z Nowego Jorku,
friend of Ms. Heard's from New York City, who
która
had identified as
identyfikowała siebie jako, że
she was born a female, if that's the right terminology these days, born a female, but she
urodziła się kobietą. Nie wiem, czy to właściwa terminologia teraz. Urodziła się kobietą, ale
had chosen, she at a very young age, she had decided that
ona w bardzo młodym wieku zdecydowała, że była tak naprawdę mężczyzną.
she was a male, and she identified as a male.
Zidentyfikowała siebie jako mężczyznę.
And Io seemed to be, again,
Io wydawała się znów,
she was
była bardzo inteligentna,
very intelligent, very literate,
oczytana, z typu osób
kind of a go-getting kind of activist type.
sięgających po zamierzone cele, typ aktywistki.
And she was writing a book. I remember.
I pisała wtedy książkę. Pamiętam, że pisała książkę Io, czy raczej on pisał książkę i
She was writing a book, Io, or he was writing a book, rather. And I had a house in one of my suites, or one of the houses there was empty.
ja miałem dom, jeden z moich apartamentów, czy jeden z domów był pusty
And it was in fact a house
i to był w rzeczywistości dom, który zorganizowałem do pisania.
that I'd set up to write in. And
I
when she had no place
kiedy ona nie miała gdzie zostać, czy coś, to wezwałem ją do siebie,
to stay, whatever, I called her over and I showed her the house,
pokazałem jej ten dom, wiecie, gdzie było biurko i inne rzeczy, więc
where the desk was and all the things. And so I said, write your book
powiedziałem, pisz swoją książkę, wiecie, pisz swoją książkę tutaj.
here. So she did.
Więc przystała na to.
Did Io end up living in that house or just working?
Czy Io w końcu mieszkała w tym domu, czy tylko tam pracowała?
No, Io ended up,
Nie, nie, Io w końcu, nie, ona w końcu mieszkała tam gdzieś w okolicy przez rok, tak zgaduję, gdzieś koło roku.
no, she ended up living in the house for somewhere in the neighborhood of a year, I guess. Somewhere about a year.
Ile czynszu pobierałeś od Io?
And how much rent did you charge Io?
Nothing.
Nic.
And did there also come a time when Rocky moved into the penthouses at the Eastern Columbia Building?
Czy nadszedł również czas, kiedy Rocky przeniosła się do penthouse'u we wschodniej części budynku Columbia?
Rocky moved into penthouse 2.
Rocky przeniosła się do penthouse'u numer 2. I czy przypominasz sobie, kiedy to było?
And do you recall when that was?
Oh no, Penthouse 1, sorry.
A, o nie, do Penthouse'u 1, przepraszam, Penthouse 1.
Penthouse 1. That was not long after Miss Heard and I started to
To było niedługo po tym, jak panna Heard i ja zaczęliśmy dekorować to miejsce jako swoją rezydencję.
begin to dress that place up as our residence. So it wasn't very long after that at all that Rocky came.
Więc to nie było zbyt długo po tym. Rocky przyniosła się, już wtedy przyjaźniłem się z Isaaciem.
I had already had my friend Isaac, who you've met, Isaac Baruch, painter.
Poznaliście go, Isaac Baruch, malarz.
I had already given him Penthouse 2 to stay in and live in and paint in, because
Praktycznie już użyczyłem mu jeden z penthouse'ów, by tam został i zamieszkał, by mógł tam malować, bo dopiero co wrócił z Florydy, a jego mama zmarła i myślę, że miał jakieś $3 w kieszeni,
he'd just come back from Florida. His mom had passed away, and I think he had about $3 in his pocket.
więc użyczyłem mu jeden z apartamentów w penthouse'ie.
So
Zapytałem też, czy ma wystarczającą ilość płócien, więc zamieszkał tam.
I gave him a penthouse and asked him if he had enough paint. And so he lived there.
Z jakiego powodu Rocky przeniosła się do penthouse'u?
Why did Rocky move into the penthouses?
I teraz adwokat Amber zgłosił sprzeciw, że to jest założenie, sędzia oddalił i adwokat Amber dalej mówi, że to jest pogłoska, że pytanie potencjalnie wskazuje na coś, co zostało zasłyszane. No sędzia oddaliła. Proszę zatem, panie Depp.
Why sorry, what was it again?
Przepraszam, jak brzmiało pytanie?
Why did Rocky end up moving into the penthouses?
Dlaczego Rocky przeniosła się do jednego z penthouse'ów?
She ended up moving into the penthouses.
Przeprowadziła się do penthouse'u, nie przypominam sobie, myślę, że to było
I don't recall. I believe it was something to do with just not having
związane z brakiem własnego miejsca do zamieszkania i Amber zapytała mnie, czy zgodziłbym się na to, by Rocky się wprowadziła.
place. And Amber had asked if I would be okay with, Rocky moving in. And I said, of course.
A ja powiedziałam oczywiście. Penthouse jest pusty.
The penthouse is empty.
Nie zamierzałem ich wynajmować.
I wasn't really, I wasn't going to be renting them out
Nie było to dla mnie konieczne. One były dla przyjaciół, którzy przyjeżdżali w odwiedziny, czy przychodzili w odwiedziny na dłużej.
necessarily anyway. They were for friends to come and stay.
Penthouse 4 był początkowo przeznaczony dla mojej siostry Christy, by mogła odetchnąć od jej 3000 wnuków, by mogła uciec od nich i od ogromu pracy, jakie miała w firmie.
Penthouse 4, in fact, was initially planned out for my sister Christy to have an escape from her 3,000 <laughs> grandchildren and the amount of workload that she had taken on at the company.
How long did Miss Pennington end up staying in the penthouses?
Jak długo panna Pennington została w penthouse'ie?
Dłużej niż ja.
Longer than I did.
Jak wysoki czynsz obejmował pannę Pennington?
And how much rent did you charge to Ms. Pennington?
Nothing.
Nic. Czy ktoś mieszkał z panną Pennington w penthouse'ie?
Did anyone live with Miss Pennington in the penthouses?
Yes, her fiance, boyfriend, then fiance, Josh Drew.
Tak. Jej narzeczony czy chłopak, późniejszy narzeczony, Josh Drew.
And then at a certain point, I learned that there was another female living there, and I wasn't sure who that was.
A potem w pewnym momencie zauważyłem, że mieszka tam jeszcze jakaś kobieta.
I didn't know that.
Nie wiem, kto to był, bo tam były dwie sypialnie, więc ona zaprosiła przyjaciółkę do zamieszkania tam.
Because there were two bedrooms, and so she had invited a friend to move in.
A ja poznałem tę osobę bardzo przelotnie, chwilę po tym, jak zaczęła tam mieszkać.
But I met that person very briefly a while after they had already been living there.
Yeah.
Tak, i teraz sędzia się odezwała, że o, jest to bardzo dobry moment, by zakończyć.
Defense is good, so All right, ladies and gentlemen, this trial counsel will be again, do not discuss this case with anybody, including outside research, okay?
Tu adwokat Johnny'ego dobrze, że tak, że też uważa, że jest to dobry moment, by zakończyć.
And 10 a.m. All right, thank you.
I sędzia teraz mówi do wszystkich obecnych na sali: panie i panowie, jest godzina 17, czas na przerwę popołudniową i proszę nie dyskutować o sprawie z nikim, ani nie robić rozeznania na zewnątrz.
Excuse people, thank you.
Do zobaczenia rano o 10. Dziękuję. Wszyscy wstali, bo Rada Przysięgłych wychodzi. Tak, Rada Przysięgłych są jedynymi osobami na sali, które nie są pokazywani.
And again, sir, this is a reminder of your testimony.
I teraz sędzia teraz tylko do Johnny'ego, jako że on jest w trakcie przesłuchania, upomina go, że proszę, jako że jesteś w trakcie swojego zeznania, proszę, byś nie rozmawiał z nikim o tym, włączając w to swoich też adwokatów.
Do not discuss your testimony with anybody to include your attorneys this evening, okay? All right, you can leave this time. All right, is there any other matters this evening? Sure.
Johnny potwierdził, że dobrze. Także to jest zakończenie pierwszego dnia z przesłuchania. Także to Johnny tutaj właśnie wraca do swojego miejsca. Wszyscy się zbierają, tam ktoś jeszcze kameruje, robi zdjęcia. Także no to, czyli tak, to jest wszystko z dnia pierwszego. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam i mam nadzieję do usłyszenia.